Subskrybuj kanał Pan Toti i bądź na bieżąco z kolejnymi filmami.
Pan Toti, pan Toti to ja.
Skarby chcę odkrywać z nim.
Pan Toti, pan Toti to ja.
Do poduszki mi się śni.
Tu poziomka druga, trzecia, tu kopalnia skarbów wór, tu złośliwcy.
W gaciach kratę!
I sens sensu nie ma tu. Pan Toti, pan Toti to ja.
Skarby chcę odkrywać z nim.
Pan Toti, pan Toti to ja.
Do poduszki mi się śni.
Tu na wyspie ruch jak w metrze, tu w powietrzu są marzenia.
Wyobraźnia się rozciąga!
Wytęż oczy do patrzenia. Tajemnicę wielką mam, tylko ja ten sekret znam. I nie powiem tego wam, że kopalnię tutaj mam. Tajemnicę wielką mam. Jak babcię kocham, prawdziwy ze mnie szczęściarz! Znowu wykopałem skarb. To bardzo praktyczny skarb, bo mogę się w nim przeglądać. A może to lusterko jest czarodziejskie? Ciekawe. No, no, no. Oj, lusterko puściło mi zajączka. Nie wiedziałem, że tak dobrze wyglądam. Moja twarz jest idealna. Teraz dopiero widać, jaka łagodność i dobro promieniują z mojego oblicza. No po prostu jestem doskonały. Witaj, panie Toti, mój przyjacielu. Dobrze, że jesteś, Hehelu. Przed chwilą odkryłem, jaki jestem wspaniały. Dlaczego mi tego wcześniej nie powiedziałeś? O, o co ci chodzi? Nie rozumiem. Jesteś jakiś dziwny. Okaż szacunek, przecież wiesz, że do pięt mi nie dorastasz. E? Namaluj mój portret. Jestem taki wspaniały, że trzeba to uwiecznić. No, do roboty.
Kpiny sobie urządzasz? To mam być ja? Moja twarz jest doskonała, pełna wdzięku i uroku. Przestań paplać bez sensu. Co ty sobie w ogóle wyobrażasz? Zachowujesz się tak, jakbyś dostał na swoim punkcie bzika. Portret? <laughs> Ale wymyślił. Masz rację. Co tam portret? Zbudujesz mi pomnik. Skąd to masz? Znalazłem. W tym lusterku zobaczyłem, jaki jestem doskonały. Intrygujące. Ciekawe, czego dowiem się o sobie. Źle kręcisz korbą. Pokażę ci, jak to się robi. Daj spokój. Wiem, jak się robi beton. Tylko ja wiem, jak dobrze przygotować zaprawę. Kręć korbą raz szybciej, raz wolniej. Źle, źle, źle. Przestań, nie mogę cię już słuchać. Źle, źle, nie tak! Beton należy nakładać po troszeczku, najlepiej małą łyżeczką i od razu formować jego kształt. Zupełnie się na tym nie znasz. Masz szczęście, że jestem chodzącym ideałem. Wybaczam ci te niestosowne uwagi. Źle, źle, źle! Rzeźbi się całkiem inaczej. Ja ci pokażę. Daj szpachelkę. Nie wytrzymam! Bez przerwy się wymądrzasz. Bo tylko ja wiem, jak to się robi. Właściwie to ja wszystko wiem najlepiej.
Dzień dobry, panie Toti i Hehelu.
Dzień dobry. Co za nieszczęście. Pan Toti zachorował.
Obaj jesteście chorzy. Zabieram was na leczenie. Proszę, oto kaftany bezpieczeństwa. Załóżcie je, to rozpoczniemy leczenie.
Ja jestem doskonały, więc na pewno nie jestem chory. A ja jestem najmądrzejszy, więc wiedziałbym, gdybym był chory.
A ja jestem nieomylnym lekarzem i wiem, że jesteście chorzy. Zakładać kaftany!
Nigdy, nigdy!
Wyleczę też pomniki podeptane przez was kwiaty.
Ja to chcę.
A właśnie, że ja!
Właściwie to nie znam się na pomnikach, więc nie będę cię pouczać. Właśnie do mnie dotarło, na jak głupi pomysł wpadłem. Po co mi pomnik?
Widzę, że wróciły wam rozumy. A w sekrecie wam wyznam, że nie potrafię leczyć ani pomników, ani kwiatów.
Wszystkiemu winne lusterko. Każdy się zmieniał, gdy w nie popatrzył.
To macie problem z głowy, bo właśnie je stłukliśmy. <laughs>
Co zrobimy z niedokończonym dziełem? Zróbmy z niego pomnik głupoty.
Części stłuczonego lusterka zatopię w betonie.
Dorobimy zezowate oczy.
My zrobimy głupkowato wystawiony język.
A ja uformuję nastroszone włosy.
Dzieło jest udane, bo wyraz twarzy nie jest zbyt mądry.
A wiesz, co pan Toti powiedział na koniec? Jesteś taki przemądrzały i cóż ci przechwałki dały. Popatrz na siebie krytycznie, a przyjaźnie znajdziesz liczne. Pan Toti, pan Toti, to ja.
Skarby chcę odkrywać z nim.
Pan Toti, pan Toti, to ja.
Do poduszki mi się śni.